Zimna krew w żyłach, serce jak ze stali. Dawno nikt go nie widział, o niego nie pytali. Kiedy byli mali, byli swymi kolegami. Teraz nawet łza nie spadnie nad zwłokami. Retrospekcja w głowie, wspomnienia. Już ostatni raz, nim przysypie ta ziemia. Pusty dźwięk zbitego drewna, zadrapany lakier, zaciśnięte klemy, wieko zamykane, brutalny świat nie zrobił tu wrażenia. Takie właśnie dzieci wychowała matka ziemia. Piękne pąki kwiatów dają chwilę uniesienia, kiedy ostre kolce prowadzą do krwawienia. I nie ma na co czekać, nie ma. Teraz karma już nie wraca, bo zniknęła. To choroba tego świata, nie do wyleczenia. Sama siebie oszukała, sprawiedliwości scena. Honorarium diabła, znów nie wraca karma. Stary fundament od zgnilizny się rozpada. Już cię spotka kara za krzywdy wyrządzone, ból porażki. Oczy zaślepione to honorarium diabła. Znów nie wraca karma. Stary fundament od zgnilizny się rozpada. Niszczy jak marazm, spokojnie od środka bądź zdrów, zanim ciebie to spotka.
I want justice, right?
Is that not justice?
That's street justice.
What's wrong with street justice?
Oh, just let the animals wipe themselves out, right?
God willing. Fuck 'em. Everybody who looks like 'em. Unfortunately, it doesn't work that way. The good guys, they die first, right? Those school kids and moms, family men. They protect the sheep. You got to catch the wolf. And it takes a wolf to catch a wolf. You understand?
Walka o byt to płatne morderstwo. Dorabia się tym, by komuś łeb ściąć. Nawet jeśli patrzy na to całe społeczeństwo, to ślady krwi tak łatwo nie zejdą. Przesiąknięte mury, płyty chodnikowe, to zwierzęta tu mówią wspólnie ludzkim głosem. Wygłodniałe hieny zaczynają szukać to, co kiedyś dało schronienie, teraz musi upaść. Szemrany biznes, czasem nic nie warty. Przy stole lewy krupier, grasz w otwarte karty. Świadomość błędu zawsze sprzyja porażce i nie dowiesz się, póki sam nie poznasz jej. To martwa dama, fałszywa waluta. W cudzą prywatność wchodzi prosto z buta. Nigdy nie odpuszcza, kiedy widzi okazję na łatwy łup życia stagnację. Honorarium diabła, znów nie wraca karma. Stary fundament od zgnilizny się rozpada. Już cię spotka kara za krzywdy wyrządzone, ból porażki. Oczy zaślepione to honorarium diabła. Znów nie wraca karma. Stary fundament od zgnilizny się rozpada. Niszczy jak marazm, spokojnie od środka bądź zdrów, zanim ciebie To spotka.